Test, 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 test. Dobra, nie przedłużając, dzisiaj będzie dosyć szybko, ponieważ mam tylko w sumie jedną wiadomość. Pokazania, jak jutrzejsze cięcia stóp procentowych mogą wpłynąć na cały rynek, a także yy, taka trochę foliarska teoria na temat yy, powodzi i w jakim celu ona jest. Powiem tylko, że troszeczkę pasuje do takiego V-shape i do usprawiedliwienia, ale o tym za chwilkę. Cześć, witam wszystkich. Pamiętajcie, to tylko moja opinia, cel jest edukacyjny, nic tutaj nie polecam. Więc bardzo szybko, bardzo szybko przedstawmy tylko jeszcze tutaj partnerów kanału Zen, o którym też często mówię, Nexo, o którym często mówię, Kantor Przemka, o którym mówię i o Kantorze, i o Przemku, i czasami o Alku, a także swissborg, o którym tutaj mowa. Dzisiaj jeszcze też pokażę Kangę, bo mamy tutaj jedną zrzutkę z Fundacji Kanga. I e, Prime X B T, tutaj gdzie możecie tradować i w ogóle ćwiczyć na darmowej kasie, czyli takiej dummy kasę w kontestach. Może do tego, e, możecie i kupować i e, złoto, i krypto, i akcje, i forex, czyli waluty. Więc ym, tutaj na przykład wczoraj co otwieraliśmy pozycję, no i na razie jesteśmy tutaj na plusie, takie testowe wczoraj, wiecie. Rzeczy bazując na tym właśnie Fibonacci i na Point of Control, na tych strategiach, które y, często pokazuję i codziennie wałkujemy je na live'ach na Telegramie. Więc y, mówię, a jeszcze w Prime X B T w tej chwili mają promocję, dostajecie dwadzieścia procent do depozytu, jak y, skorzystacie z tego linku poniżej i ten hasło musicie wpisać takie tam. Także e, właśnie, dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Więc Bitcoin, słuchajcie, Bitcoin w tej chwili ładnie wyszedł. Nie wiem, e, li, e, myślałem, że tutaj będzie właśnie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ale jeżeli to jest nasza trójka, to biegniemy bardzo wysoko i to, co warto zauważyć, to wczoraj pokazywałem, że jak wyjdziemy powyżej, e, powyżej range'u value area low, tego, tej e, zielonej linii, to być może będziemy dążyć do sześćdziesięciu czterech tysięcy nawet. I na razie, tak jak patrzyłem, to nie widziałem tutaj dywergencji, więc tak na live mówię, że mm, dziwnie tak to wygląda. Liczyłem, że to jest jedynka, ale tak to może być trójka nawet. Raz, dwa, trzy. Czwórka by ładnie pasowała tutaj, a to dlatego, że jak sobie weźmiemy Fibonacci, zobaczcie, od niby dwójki, powiedzmy, że to jest nasza dwójka, do końca mamy równo tutaj zero trzydzieści osiem i cztery dwa cztery Fibonacci. To jest typowy pullback fali czwartej. I teraz tutaj mielibyśmy falę piątą. Bitcoin troszeczkę by bokiem poszedł i wydaje mi się, że idziemy do góry dlatego, że wyceniamy już F O M C. I teraz tak, większość, to może tutaj pokażę na wiadomościach już, większość um, Większość, gdzie tutaj jest? O, większość yy, no, mówi, że będzie zero dwadzieścia pięć, Fed też mówi, że będzie zero dwadzieścia pięć, ale już ludzie obstawiają, że może być yy, nawet zero pięćdziesiąt decrease. Także tutaj na razie jest, yy, o zobaczcie, tutaj właśnie czterdzieści procent, bet dziewięćset na razie szesnaście tysięcy stawia, że może być zero pięćdziesiąt. I powiem Wam, że wydaje mi się, iż rynek obstawia właśnie zero dwadzieścia pięć, zero pięćdziesiąt. I teraz tak, jeżeli jutro będzie zero dwadzieścia pięć, to ten cały rajd, co tutaj mamy, fajnie by pasowało wtedy tutaj piątka i fajnie byśmy się spotkali tutaj w granicy pięćdziesięciu ośmiu, pięćdziesięciu siedmiu na naszą taką pełną falę dwa, a później byśmy wyceniali kolejne F O M C, dobra? Jeżeli jednak rynek celnie w zero pięćdziesiąt, to zobaczycie euforię, ponieważ rynek nie jest w stanie, nie jest w stanie dalej już kontynuować, yy, tej całej walki i potrzebuje tych obniżek, a to będzie dowodziło, że Fed już się tutaj spóźnia. Także dzisiaj tak będę troszeczkę skakał z wiadomości do wiadomości. I zobaczcie, Apple, e, pokazuje, że ich, e, zapotrzebowanie, znaczy zapotrzebowanie ich nowego iPhone'a szesnaście jest słabe. Lower than expected appetite for iPhone sixteen Pro. Tak? Więc widać, iż, e, już sprzedaż nie idzie, już nie ma takiej, takiej powera, więc już nie ma tych pieniędzy, już te bezrobocia, inflacja, to wszystko już w tej chwili rynek już po prostu nie ma tej pary i albo będzie zmniejszenie stóp procentowych, czyli generowanie, e, kredytu, albo po prostu nie damy tutaj rady. I w-, i jeżeli będzie zero i pół procenta, to rynek od razu powie, że Fed się spóźnił. I zobaczcie, jak Fed się spóźnił. To Ethereum to, no, z-, myślę, że zero trzy trzy będzie, tak jak rano mówiłem. E, zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie Federal Funding Rate, em, jeszcze raz, nieśmiertelne, ok, i dodamy do tego S P pięćset, ok, S P X, zobaczcie, to, e, widać, o tak jak tutaj, e, czekajcie, o, w tym miejscu widać, że i o ile Fed, ilekroć Fed zaczyna obniżać stopy, tutaj mieliśmy jeszcze podbicie i bam, już było za późno, już ta gospodarka nie da rady. Tutaj w dwa tysiące ósmym i w dwutysięcznym roku, to jest ciekawie, w dwutysięcznym jak Fed zaczął zniżać stopy, jeszcze mieliśmy takie rally do góry, ok, i potem bam. Tutaj jak Fed zaczął z-, ratować te, te stopy, to już niestety, ale gospodarka nie wytrzymała, więc liczę, że na S and P przebijemy to, bo już go teraz przebijamy i będziemy mieć bardzo podobny patent jak tutaj i tutaj, czyli dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dwudziesty, a także tutaj jeszcze w innych latach siedemdziesiątych i to by nam pasowało. To by nam pasowało. To już jest grunt, że nie damy rady. Zwykle właśnie jest tak, że tuż przed obniżeniem stóp yy, był zawsze taki spadek. Zobaczcie, tutaj był spadek, e, tutaj był spadek, a potem do góry. Więc liczę, że rynek, jak zobaczy zero pięćdziesiąt, będzie pchał to i wtedy spotykamy się równiusieńko o tym, co mówiliśmy od bardzo, bardzo dawna, czyli że będzie potem jakiś event, crash, huk wie, i wtedy będzie dip duży i to będzie usprawiedliwienie dla mega dodruku. Po prostu Fed już się spóźnia, już nie da rady, już, już będzie musiał galopować, będzie musiał galopować. I patrząc na inne monety, dobra, weźmy sobie, wyłączmy wszelkie rysunki, włączmy sobie na przykład tutaj tygodniówki i zobaczcie, wszelkie inne monety pokazują już na dwójce, yy, że tu prawdopodobnie, jeżeli nie będzie teraz drastycznego pullbacku, to już tutaj byłby ten moment, powiedzmy, na takie uśrednianie. Większość z Was, w tym ja, też jestem już wcześniej tu załadowany, więc sobie tylko po prostu czekam. Ale jakbym zobaczył teraz zjazdy na, na ten, na dół jeszcze, to w tym miejscu takim, na przykład co to jest? Chromia. Otwierałbym już na dźwigni pozycję. Po prostu już bym tutaj otwierał. I co ciekawe, co ciekawe, w takich pozycjach tutaj powiedzmy sobie jak E N A, która już wygląda na samym dnie, myślę, że to są takie już dołki tutaj. No ja zacząłem otwierać tutaj pozycję, tak jak i e, T I A, tak jak i, e, tak jak i Radiant. Myślę, że też tutaj może się wybijać tutaj do góry, dobra, e, w, w tym miejscu. I N G, więc wydaje mi się, że to mogą być te, te rzeczy, ale w, w tej, w tej, w tej chwili, tak jak I N G tu już próbuje wychodzić e, do góry, no to nie wiem, na spocie można śmiało, ale czy na dźwigni, to na dźwigni znowu zaczekałbym mniej więcej tutaj, żeby się stworzyła dywergencja, wtedy tutaj ten oscylator by spadł. Mielibyśmy coś takiego i mielibyśmy dywergencję. I wtedy by było, e, by było fajnie. By było fajnie, byśmy wtedy wchodzili na dźwigni, więc te rzeczy, które są w tej chwili w takim momencie, jak ktoś chce, no to ja na przykład w takie coś wchodzę na spocie, ale na dźwigni musiałbym zobaczyć jeszcze spadek i wtedy takie zejście e, niżej. Pyr na przykład, o, Pyr wygląda dobrze, e, powiedzmy na, no też bym chciał spadek tutaj zobaczyć, a tak to można by było sobie coś uśredniać. Ewentualnie na dźwigni, jakbyśmy wychodzili troszeczkę wyżej, byłby retest, to wtedy na tych monetach. Także można tu przechodzić przez bardzo szybko wiele. O, Velo, jeszcze też liczę na spadek. Naka. Utrzymała się tutaj ta Naka, wow. Nie, nie, myślałem, że nie da rady. Także Naka jakby miała taką moc na odbicie, no nie wiem, zobaczymy. E, Pyt tak jakby próbował robić tutaj ten e, diagonal, ale coś tak mu słabo wychodzi. Także mówię, na dźwignię widzicie, nie ma co. Ale Sui przebiło wreszcie ten tutaj moment. No i teraz jest dobre pytanie, czy w ogóle mamy tutaj duże A, duże B i duże C. I teraz jakby Sui leciało na taką korektę, i zatrzymałoby się na wyższym dołku, tak? No to tutaj można by było patrzeć, że byłby jakiś taki zygzak, ale jakby Sui nagle spadło jeszcze jakiś mega crash, ok, co by się zdarzył, to tutaj byłby prawdopodobnie dołek tej hossy dla, znaczy dołek tego cyklu dla, dla Sui. Ale na razie jest ok, na razie liczyłbym na wyższe dołki. Arbitrum, ktoś tam się pytał też mnie o Arbitrum. Słuchajcie, nie trzymam za bardzo projektu, który dumpuje swoje torby, bo ma, wiecie, granty i te sprawy, tak jak Optymizm. Także, no nie wiem, no na pewno coś da, jak będą L dwa się rozwijały, na pewno coś da, um, ok, ale wydaje mi się, że są ciekawsze monety, chociaż tutaj, na nie wiem, no można nawet część tutaj sobie przylokować na spocie pięćdziesiąt centów, średnia cena to dwa, na takie cztery iks, czemu nie? Rio. Rio jakby wychodzi z tego klinu, więc dla mnie już to mówiłem wiele razy, dosyć gorące. Aave tak jakbyś tu buduje jeszcze e, przed jakimś wystrzałem, cena spada i wolumen spada, to jest bullish. Rio, Doge, Game Swift, wszystko tak samo, na takie, nie wiem, trzymanie. Scallop miał piękną pompę, piękną pompę, trzy iksy prawie, że nie, dwa iksy, ok, bardzo ładne, czyli coś tam się dzieje. Ethereum no na razie e, w znaku zapytania. Ten Pol, e, myślałem, że będzie silniej się wychodził, ale coś nie dało mu rady. Muszę więcej tych coinów zapisać. Ondo, nic się w sumie nie zmienia. No. X R P. No ten pies idzie bardzo ładnie. Idzie bardzo ładnie. Jak pokona te sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu centów, no to uważajcie, bo tutaj granice osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stoją otworem. Link. No wszystkie tak, wiecie, końcowa taka faza, to one mogą, one muszą przebić tą trendlinię tutaj. I wtedy jak przebijają, to może być, zobaczcie, tutaj coś takiego, jeden, tu może być raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc taka T I N już miały te kliny, a te nie miały tych klinów. I to jest ciekawe, czy jest to słabość T I N na przykład, czy może T I N już idą na ten pattern, żeby szybciej wyjść, a, a to dopiero je czeka. Ja osobiście czekam na Fetch A I i spokojnie, bez tutaj jakiegoś tam obławy. Tutaj było, miałem takie malutkie wejście, ale już mnie tutaj wyrzuciło. I powiem, że czekam na ten ruch, a później czekam na retest. I to będzie ten retest, na którym się tutaj podładuje. Dobra, to by było tyle na, na tych wiadomościach. Przejdźmy teraz tutaj szybko. Siema Tygrysie, pozdrowienia z Indii, drugiego miejsca po Kubie, gdzie oficjalnie rządzą komuniści wybrani demokratycznie, mikroraport z placu boju komunijnego. Jest tutaj spory socjal, jakoś chwilowo to działa, w porównaniu do północy Indii nie ma tu bezdomnych. Żebrzących ludzi jest czyściej niż gdziekolwiek indziej. Wszyscy ci ludzie mają zatrudnienie w punktach gastronomicznych czy sklepowych, gdzie jest często więcej obsługi niż klientów. Takie kupno stroju świątecznego to interakcja z minimum osiem dziewięć osobami. Jeden pokazuje, drugi podaje, trzeci za sobą nosi, no, czwarty pakuje, piąty przynosi, szósty kasuje, siódmy przynosi do punktu odbioru, czyli pełen kurna łańcuch dostaw.
Ósmy sprawdza i tak dalej. Wiemy, jak to się kończy. Jest też spora nagonka polityczna, sztuczny wróg, e, islamiści, których jest tu sporo, ale są kierowani narracją w, ki- e, w kierunku traktorzystów, gdzie oni są spoko przyjaźni. W Indiach wszyscy chodzą sobie do dowolnej świątyni i tak dalej. Tu na południu jest też sporo kościołów zwykłych, najwięcej co widziałem w Indiach, wiadomiks. Wszystkie religie się rozpychają łokciami po wiernych, czytaj kasę. Także sierpem i młotem pozdrawiam. No i takie fotki tam były, naprawdę były sierpy i młoty, flagi takie. Także no, komunistycznie, komunistycznie. Przejdźmy teraz do tematu, a może jeszcze do, do Trumpa. Zobaczcie, kolejny ten zamach na Trumpa, co się nie udał, pochodzi, nie wiem, koleś, który był w szkoleniach Azofu, złapali go, chociaż oddał parę strzałów za krzaku na polu golfowym, tak? F B I znowu, Secret Service znowu nie sprawdziło krzaków, bo było tam na, napisane w jednym z tych twitterowych tam postów i tych wywiadów, było napisane, że prezydent nie jest, w cudzysłowie, prezydent nie jest, znaczy Trump nie jest jeszcze prezydentem, więc nie sprawdzili tego krzaku. <laughs> No toż to ja nie rozumiem. Ja nie wiem, czy Trump musi polegać na sobie. Wydaje mi się, że Trump ma tyle teraz wejść różnego typu, że idę o zakład, idę o zakład, że jeżeli Trump wystąpiłby do swoich yy, yy, fanów, tak? Bo na pewno jest tam dużo Marines i dużo snajperów i dużo innych, o to, żeby go chronili, to zrobiliby to za darmo. Po prostu z Afrykacza. I normalnie można zebrać naprawdę konkretnych Marines, takich powiedzmy shooterów yy, A jeden klasy, tak? I, i, I pewnie czuję, że miałby wtedy taką ochronę, że tam by się nic nie przedostało. Zero. Taki skład dziesięciu piętnastu ludzi, którzy by obserwowali wszystko dookoła, nie dałoby rady. A tak, zobaczcie, znowu i znowu pojawił się w reklamówce BlackRocku tutaj ten koleś. No come on, no come on, no come on, no come on. Także, no to przecież widać, że coś tutaj jest nie halo. Co widać? Info z placu boju. Branża budowlana. Infrastruktury drogowej w związku z powodzią wchodzi w prze... Yy, powie coś tam problemy. Na Śląsku są yy, pozalewane kopalnie kruszyw. Jedna kopalnię specjalnie zalali, by ratować jakąś miejscowość. Tory kolejowe zalane lub podmyte, przez to nie ma transportu kolejowego. Łańcuszek problemów z przerwami łańcuchami dostaw rośnie. Kontakty na miliardy, kontrakty na miliardy P L N są zagrożone. Będzie się działo. I tutaj taka moja mała folia. Eee, po pierwsze, nieprognozowany zrzut wody. Tusk, szokująca informacja. Prezes gospodarstwa bla, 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 poinformował, że do zbiornika Mietników nastąpił nie, e, nieprognozowany zrzut wody ze zbiornika administracyjnego przez, e, administrowanego przez Tauron. Tauron w tej chwili są wiadomości, mówi, że to nieprawda, że to wcale nie. Także raczej wątpię, komuś nie, nie, nie uda się kogoś rzucić pod autobus. Ale to jest ciekawa wypowiedź. Nie zostaliśmy jako Wody Polskie poinformowani o tym zrzucie i ta woda idzie na Marszowice. Nie wiadomo, czy nie będzie potrzebna ewakuacja, powiedziała. Także E, powiem e, tak. Pierwszy mam taki punkt, takie parę rzeczy tutaj mo- mogą być. Um, tutaj z tego diagramu, na razie taki, taki diagram, powiedz, jakbyśmy mogli sobie zbudować. Parę rzeczy takich może tutaj być, dobra? Dla mnie główną cechą tutaj jest usprawiedliwienie. Wiemy to z formacji masowej psychozy. Usprawiedliwienie. Żeby był dodruk, żeby było wszystko. W tej chwili to umożliwia dodruk i takie rzeczy. I teraz po kolei. Po pierwsze, przy okazji tego można jeszcze, nie wiem czy, bo tak, część z Was podaje mi te, te z tej, z tej ustawy o nagłych kryzysach i tam klęskach żywiołowych, nie? Podaje mi to, że już można ludzi eksmitować, zabierać ich siłą z ich posiadłości, ale nie jest to tak do końca napisane. Właśnie nie jestem pewien, czy to, co mówi o tym, co, co chcę powiedzieć. Jeżeli tak, no to, to trudno, to już się spełniło, to już tą folię zostawiamy, ale być może będzie to użyte dlatego, żeby wprowadzić coś tam w prawie, aby można było zabrać kogoś ze swojej posiadłości siłą, tak? Jak będzie, powiedzmy w cudzysłowie, klęska żywiołowa. <laughs> Okej? To jest teraz, to się dzieje proste, ale może już tak można, tylko wiecie, nie wiem, czy to tak, tak właśnie się to czyta w tych ustawach, ale może tak można, yy, więc yy, to jest do takiego zobaczenia. Druga sprawa. Jak wiemy, w Polsce jest potrzebny vshape Recovery. Jak wiemy, budżet Polski, budżet Polski e, pokazuje stan finansów publicznych. Rząd przyjął projekt ustawy budżetowej na przyszły rok. Dochody mają wynieść sześćset trzydzieści dwa miliardy złotych. Limit wydatków został ustalony na dziewięćset dwadzieścia jeden miliardów złotych, a deficyt budżetu nie ma się przekroczyć dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów. Jak wiemy, prognozowany deficyt w przyszłym, e, chyba w dwa tysiące dwudziestym piątym czy dwa tysiące dwudziestym szóstym ma być czterysta trzydzieści coś tam miliardów. I teraz tak, skoro oni już naprognozowali takie rzeczy, dobra, no to, to, to tak jakby coś tutaj było grane, więc powiem tak, dalsze zadłużanie się rządu pod takie czterysta coś, no wywołałoby nawet i jakieś bunty, powiedzmy, bunty w, nie wiem, u Polaków albo nie wiem, no coś by tam było, tak? Ale jeżeli takie coś się stało i mielibyśmy teraz dodrukować maksa rzeczy, to jest to idealne dla mnie yy, usprawiedliwienie. Jeszcze jakby na przykład tutaj te dostawy, jakieś tam budowlanki, coś tam, po prostu coś by tam się zatrzymało, byłoby nagle chrupnięcie, coś tam w jakiś tam, nie wiem, yy, budo, coś tam, no nie wiem, coś by się z tego urodziło, to już w ogóle bardzo ładnie to pasuje. I jeszcze trzecią folią, jaką tutaj jest, rozmawiałem ze Ślązakami różnymi, którzy się nie znają, dobra, i każdy z nich powiedział to samo, że przed tym jak Tama puściła, ten wał puścił, Tama czy wał, tak? Ym, to widzieli tam ludzi, przyjechali tak zwani inżynierowie, tak to opisali ci ludzie, i ci ludzie od razu do nich wyskoczyli, że co wy tu robicie, bo tam coś zaczęli robić, i ci inżynierowie powiedzieli, że instalują czujniki. I resztę to już musicie sobie sami dopowiedzieć, ok? Czyli powiem tak, w mojej tej folii na razie ten scenariusz, który zrobiliśmy, czyli za wszelką cenę, tak? Zielona karta za wszelką cenę, czyli World Trade Center, to co było, jak traktorzyści wjeżdżali do, na tereny, na, na stadion żużlowy, do, żuż, do, żużli, do żużlowców, już zaraz będę mówił żużlowce, dobra, do żużlowców, czyli żużel, dobra. Potem u Putina, co były ten, w tym, tym, tam w tym teatrze, co tam wpadli ci niby tam terroryści, co ich złapali tam po dwie godziny później. Wszystko to idealnie pasuje do tego, że już obecny, obecna rząd miałby powiedzmy stracić jakąś władzę albo decyzję na coś, co po prostu, no władzę w ostateczności, bo ludzie nie, ludziom na przykład nie podobały się jakieś konflikty zbrojne i tak jak to było tu właśnie u żużlowców, i robią coś takiego jak W T C i robią coś takiego jak y, żużlowcy, że wpuszczają tych traktorzystów i parę godzin nic nie robią, gdzie będzie, gdzie można przez czterdzieści pięć minut polecieć z jednego końca do drugiego końca y, na stadionie żużlowym i jest wszystko w porządku. Tak? A tutaj nie mogli przez sześć godzin nic zrobić. W ogóle nikogo nie było na stanowiskach, jakby się wszyscy po wycofywali. I tutaj w teatrze tak samo. I nagle wszystkich złapali. Więc teraz, no powiem tak. Rząd, już, już powiem to z czystą taką moją e, dozą przekonania, że rząd zrobi wszystko, by utrzymać władzę i nie liczą się dla niego ludzie. Ale to jest teoria foliarska, pamiętajcie, nigdzie tego nie usłyszycie, nikt o tym nie powie, bo to jest folia. Folia, folia i folia. Więc trzymałbym się tego, e, tego e, z tym dodrukiem i z usprawiedliwieniem, że to jest jakby usprawiedliwienie, więc vshape jakby się zbliżał bardzo dużymi susami, że tak powiem, susami. I przechodzimy do y, z, zrzutki tutaj. Y, u Kanga Fundacja zbiera. Co prawda widzę, że już y, dozbierali tutaj wszystko, więc y, nie wiem, pewnie troszeczkę się tutaj opóźniłem z tym, ale dam ten link, może ktoś tam talara jeszcze wrzuci, może nie jest coś tam jeszcze zamknięte. dziewiętnastego września, jak pisze Oli, Oli, Oliwier, A P A D będzie mieć nowy łańcuch, nowy launch. Pierwszy yy, Widex na A, Alp, yy, Alp, tak? To jest Alp. Yy, ci wszyscy, którzy trzymają A P A D, będą kwalifikować się faktycznie do, do, yy, automatycznie do whitelisty i będzie można brać udział w, w eventach i takich innych rzeczach. Także będzie można coś tutaj wygrać. Także zobaczcie sobie tam na tym, na, u niego na, y, tele, na tym, na Twitterze dalsze różne rzeczy. Neural, Neural, Neural. Słuchajcie, Neural. Weźmy sobie tutaj e, R S C.
Neural. Neural na razie zaczyna się wydobywać <clears throat> tutaj i powiem, że y, już ładnie jesteśmy powyżej tej pięćdziesiątki i to by pasowało, tylko trochę tej mocy jest mało, że jakby rynek wrócił, to czuję, że można by było znowu taką szpicę zrobić, tak? Um, dlatego spokojnie ja tutaj sobie zacząłem dodawać tego Neurala znowu, bo wiecie, jak Neural spada, to po chwili, tak jak tutaj, to zrobił pięć xów. Tu myślę, że zrobi cztery, może nawet też pięć xów, zobaczymy e, do tego momentu. I tu ładnie klasyfikuje się jeden, trzy, pięć szczyty, tak? To według tego naszego patternu. Kto nie wie, to musi być na Telegramie, bo tam o tym często mówię non-stop i, i tam to już było objaśniane. Więc yy, no bym tutaj uważał. Jeżeli rynek nagle pójdzie w złą stronę, to myślę, że to by mogło być A, B i tutaj byśmy zobaczyli to jeszcze za dwa dolary. No i wtedy ciach. Cały czas operują tam oni na tych swoich, yy, czy budują te swoje właśnie subnety i różne udogodnienia. I non-stop yy, tutaj właśnie stawiają na yy, rozszerzenie się z tymi grami, z walidacją, z wspieraniem tego ekosystemu T A O, że będzie można go tam kopać i w ogóle. Także cały czas tutaj są te różne rewardsy i cały czas, znaczy budowanie systemu pod te rewardsy i odpalanie właśnie tych nowych rzeczy. Więc to nie wiem, no dla mnie już wiele razy Neural pokazał tutaj niezłą klasę, także miejcie na niego oko. sto pięćdziesiąt dwa dni od ostatniego halvingu, po ostatnim cyklu tutaj bull marketowym, the bull market has started sixty-one after halving, czyli bull market wystartował sto sześćdziesiąt dni po halvingu, w tej chwili mamy sto pięćdziesiąt dwa dni. Żeby jeszcze było mało, to na naszym tutaj indykatorze tutaj duże wallety zaczęły zrzucać swoje stablecoiny, żeby kupować właśnie bitcoina. Bardzo podobnie to wygląda jak o tutaj. Myślałem, że takie coś by było, ale jeszcze czekam. Więc ja będę robił, naśladował tych ludzików tutaj, jak oni będą zrzucać, to ja też będę zrzucał moje stable i będę ładował też w ten rynek. Czyli ten rynek chciałbym ładnie, żeby to było, żeby była korekta jeszcze, jeszcze kto wie czemu nie. I w nią bym ładował, ale jak nie, to po prostu dodaję, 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 zobaczymy. Um, tak jak mówiłem o tym crypto rank na Polymarket, ok, sporo jest tutaj e, w ogóle e, w ogóle w dzisiejszym roku, zobaczcie. E, I też zobaczcie, jaki bet jest na o, prawie dziewięć milionów, że w tym roku będzie e, obniżenie stóp do jednego procenta, o jeden procent bazowy albo jeden dwadzieścia pięć, czyli to, co ja stawiam, jeden dwadzieścia pięć. Pomiędzy jeden a jeden pięć ja mówię, że będzie. Czyli nie, że zero siedem pięć, tak jak na początku było, stawiam po jeden a jeden pięć, dlatego że już, no już jest koniec, już wątpię, żeby Fed nadążył, już nie da rady, będzie musiał szybko. Tym bardziej, że zobaczcie, co dzieje się w Kanadzie. Kanada już gotowa jest na V-shape. Kanada już biegnie. A Trudeau będzie musiał z tego poluzować tutaj więzy, żeby lu-, młodych ludzi było stać na ich domy, bo zbliżają się wybory, więc znowu musi być tutaj, czyli znowu ceny polecą, jakieś dodruki, jakieś, nie wiem, stymulusy, jakieś kredyty zero procent. Też już tutaj robi się gorąco, już ludzi nie stać na te rzeczy, już ludzi po prostu nie stać na te rzeczy. Nie stać. Więc cały świat zaczyna powoli dodruk, więc zaczynamy ten sezon. Jeszcze tylko malutki crash, żeby było usprawiedliwienie i możemy zaczynać. I tutaj taka mała folia na temat World Trade Center i tego tutaj proszę bardzo. No zobaczcie. Też samolot, który tutaj pada. Ok. Niezły. Tylko jest jeden problem, widzicie. O to chodzi, że to jest yy, wygenerowane. To jest yy, ten, to jest przez ten yy, hologram, no nie Blue Beam, ale wiecie, tak jak były różnego typu te hologramy tam w Dubaju pokazane, bardzo pięknie. Więc teraz popatrzcie, jeżeli powiedzmy ta technologia byłaby, no tak foliarsko załóżmy, dawno temu, to zobaczcie, to jest takie pytanie, ilu ludzi miałoby tak otwarty mindset, żeby zaakceptować, że to było możliwe wtedy? Ciekawe, co? Bardzo ciekawe. A ilu na przykład ma teraz otwarty mindset, żeby można było zaakceptować, że takie coś mogło być wtedy, skoro dużo technologii już było. No i na koniec jeszcze ten vshape Recovery, słuchajcie, Unia sfinansuje walkę z skutkami powodzi. Czytaj, będziemy dostawać kasę, czytaj, deficyt y, i to wszystko przecież my yy, będziemy i tak brać te kredyty, więc obojętnie skąd one będą, z jakiego garnuszka Unii Europejskiej, z jakiego tam, nie wiem, drzwi, i tak polecą tutaj, tak? I tak polecą tutaj. Także, e, także zbliżamy się i to jest idealne, idealne według mnie wytłumaczenie, że Polska mogłaby się zadłużyć, zadłużyć, ok? O, mamy tutaj pakiet bardzo ładny, nie, zadłużyć na y, dodatkowe pożyczki, dodatkowe jakieś rzeczy, żeby ruszyć ten V-shape recovery. Żeby ruszyć V-shape recovery. I wcale się nie zdziwię, że dużo zamówień z tego V-shape recovery pochodziłoby właśnie z Deutsche Kamanza, bo tam też już źle się dzieje. Więc ta kasa po prostu była. My jako Polacy wzięlibyśmy kredyt, żeby Niemców ruszyć trochę, bo to pewnie oni by tam też dużo na tym zyskali i każdy byłby zadowolony poza polskimi podatnikami, bo pewnie podatki poszłyby do góry. Więc podsumowując ten szybszy odcinek niż normalnie, słuchajcie, jutro F O M C, może jutro po prostu nie będę mógł nagrać odcinka przed e, F O M C, więc patrzę tak, że rynek wycenia już zero dwadzieścia pięć, już dawno, teraz wycenia zero pięćdziesiąt i okaże się na F O M C, jeżeli Fed powie, że zero dwadzieścia pięć, to ten cały aplauz bam i wtedy będziemy mieć naszą korektę. Jeżeli będzie zero i pół procent, Dobra, to rynek będzie w euforii, ponieważ i będzie rósł prawdopodobnie jeszcze dalej, jeszcze szybciej, to będzie coś niesamowitego. Będzie rally w ogóle na październik, gdyż rynek już będzie wiedział, że Fed już nie ma wyjścia i zero przecinek pięć i, podo-, i prawdopodobnie kolejne też by było zero przecinek pięć albo nawet zero przecinek siedemdziesiąt pięć, to będzie wyceniane. Także byłoby wtedy nasze te mega rally. O, zobaczmy sobie, mega rally, które spowodowałoby breakout tutaj siedemdziesięciu tysięcy, tak? Co tutaj, tu, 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 tu i nagle przyszedłby jakiś czarny łabędź z dużą kupą i coś by się stało. Także spokojnie, spokojnie. F O M C, myślę, uważajcie, zero dwadzieścia pięć, przygotujcie się na ruch do dołu, zero pięćdziesiąt, przygotujcie się na jeszcze mocniejsze rally. To tyle, na razie, trzymajcie się, cześć.